Cześć, z tej strony Franek i dzisiaj sobie chodzimy. No tak, chodzimy. No, a gdzie chodzimy? W Stumble Guys. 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 Kręcimy sobie darmowym kolem. Jak trafi mi się... No i właśnie na to czekałem. O kurka. To jest tyle propozycji, że wybrali tylko tą, to nie wiem. Dobra, patrzcie, jaki trikol tu jest. Robimy sobie trikola. Teraz normalnie sobie przeskakujemy na beczki. Normalnie. O, teraz sobie tak robimy. Teraz walamy gościa. Puu! Serio? Serio? Przepraszam, gościu. Przepraszam, gościu, ale odpadasz. Przepraszam. Odpadasz. No niestety. Gościu, przepraszam, ale... Mega cię przepraszam, gościu, ale... No, jakim żeż sposobem on to przetrwał? Powiecie mi, ten gówno zostawię. Jej, wygrana! Przegrana! <laughs> Ja nie mogę. Ale ten, co ma emoji, ten, co ma emoji, został. Ja muszę się trzymać blisko niego, bo on ma tylko emoji na daleko, emoji na daleko. Dzięki tobie jeszcze gościu spadł. No bardzo dziękuję. Przez ciebie gościu spadł i już nie mamy uciechy. Nie mamy teraz uciechy, bo się ten gościu spadł i sobie idę. Ty jesteś w finale, gościu. Ty wiesz, co robi finał? Finał wygrywa.
<laughs> Nie trafiłeś! Gościu, gościu, nie trafiłeś! Gościu! O nie! Nie będę na tobie. Jej! Nie! <laughs> Chłe, nie. Chociaż klejnotki dostałem. Udało się. Odbieram SpongeBoba. Juhu! Ja to sobie gram. Ja to sobie gram, SpongeBobie. Nie, no nie. On jest specjalnym skinem. Ja muszę mieć emoji SpongeBoba. Nie, jakby co widzowie, po prostu nie mam sprzętu do kamery, więc jak załatwię sprzęt do kamery, to będę mieć kamerkę, jakby co. Bo o kamerce to na razie sobie pomyślę, że wam powiedziałem, że będę mieć, bo będę, ale w ubiegłym czasie. <laughs> Dobra, już wiem, że on jest do robienia trików. Popatrzcie, jakie on triki robi. O, widzicie? I zatrzymał się akurat przed nadchodzącą wojną. Widzieliście to? Tak się to robi. Ale patrzcie, jaką on ma dziwną buźkę. Taką dziwną, mega dziwną. A ja po prostu mogłem się przekręcić. No co? Co ci się dzieje? Wow! Rzuciłem grabiami! Potrzebuję 35. Potrzebuję 35. No kurka wona. Potrzebuję 35 poziomów. A ja na razie mam tylko 29. Więc nie wiem, czy mi się na tym początku. Normalnie nie wiem. Ale mam nadzieję, że mi się uda, bo normalnie z tym SpongeBobem nie wiem, jak się tak skończy.
No ileż można tymi No co za niemądrak! Byłem ofiarą. Jej, skinek! Ale wątpię. Puuu. O nie, Józek. Józek, Józek. O. Co? No co za robek? Tak, odwróć mnie. Dzięki. Nie. Nie. Mam nadzieję, kto lubi karne, pisze mi w komentarzu karne i daje mi subiczka. O, tu jest jedynka, czyli Szczęsny. Szczęsny! Obroniłeś nam wszystkie gole i za to cię walnąłem. Bo nieładnie bronić, gdy Ronaldo strzela do twojej bramki. Nie no, żartuję, Szczęsny, daj łapę. Dzięki, dałeś mi łapę. Ale to nie z naszego kraju, o kurka wodna. Ja muszę go ciągle bić, bo to nie jest Szczęsny! Pewnie teraz sobie myśli, no gościu, odczep się ode mnie. <laughs> Ja się od niego nie odczepię. Ubrałeś się złą koszulkę, Szczęsny. Bardzo złą. Wiesz? Bardzo złą. Taką złą. Wiesz? Bo ja ci ciągle emoji. <laughs> Ja go wyrzuciłem. Papa Szczęsny. Nie, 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 nie. Dobra, siedzę na kanapie. Juhu, pani, mam emoji. O nie. Pani.
A tak się zapytam z głupia, czy gracie w Pou? Jak nie gracie w Pou, to na pewno gracie w Pou Horror. Ej no, tutaj się gra, rozumiecie? Tu się gra! Tu się gra! Jasne? Puh! <laughs> Jesteś przeemotkowany. Pamiętacie, jak tam w moim pierwszym czy tam drugim odcinku zagrałem koronkę, jak w ogóle to oglądaliście? Pamiętacie? To były czasy. Yes! Pamiętacie? To były czasy. To już tamten rok. No, zostawiacie suby pod tym filmikiem, żebym to wygrał i łapeczki w górę. Błagam, bo ja chcę otworzyć ten pas. No proszę. Tak pięknie proszę. Widzicie? Chyba ktoś zostawił mi subiczka. Chyba ktoś zostawił mi subika pod tym kanałem. Czemu nie zostawialiście subika? Przez was kończę, pa.